Witam, tutaj Flesz. Dzisiaj zaprezentuję wam y, moda do Minecraft jeden kropka dwa kropka pięć o nazwie TomanyItems. No to tak, przejdźmy do szczegółów. Mm, tak, otwieramy inwentory za pomocą przycisku I. Nie wiem, jak wy macie ustawione, ja mam na E. No i tak, tutaj mamy różne itemy wspomagające naszą grę, jeśli na przykład nie chcemy się męczyć w kopalni, albo na przykład budować coś na szybko, jeśli się robi noc i potwory się spawnują, chociaż w każdym razie możecie sobie dać na poziom pokojowy, jak zwany peaceful. No i jeśli na przykład chcecie rozwalić jakieś zwierzę, czy nawet sobie roz-, ognisko rozpalić, no to przejdźmy do szczegółów, jak na przykład potworki. Bierzemy sobie diamentowe itemy, bierzemy mieczyk i możemy równie, e, ubijać różne potwory. Jak widzicie, tu mam jeszcze inne, y, itemy, to już będzie w innym odcinku naszego, będę przedstawiał inne mody. I no to tak, to by już chyba było na tyle. I jeszcze chciałem was bardzo przeprosić, że nie pokazałem wam, y, no, jak ściągnąć i pobrać, y, TomanyItems i jak zainstalować, ale nie martwcie się, ja wszystko napiszę w, no, w opisie. Wszystko będzie na czarno-biało napisane. No to dziękuję i pozdrawiam.